Siema, siema widzowie, ja jestem Szymo.
A ja jestem Lukas.
A w dzisiejszym filmie robimy to, co na początku, tylko że teraz troszeczkę lepszy, lepszym ekwipunkiem. Lukas, idziemy na wojnę.
No, z tym lepszym ekwipunkiem to troszeczkę przesadziłeś, bo ja mam drewniany mieczyk, ale nie, przepraszam, mam kamienny miecz. Dobra, dzisiejszy odcinek polega na tym, że rozejrzymy się po okolicy. I w tym pomoże mi na przykład, mamy, mam ziemię, zrobimy, e, taką małą wieżę, z której sobie rozejrzymy się po okolicy i co tu się dzieje. Także rob-,
Wodzu, wodzu, ja wodzu, idę na nieznaną pustynię.
idziesz na nieznaną pustynię. Ja właśnie chciałem zrobić takie, taką małą wieżę, e, no w sumie nie taką małą, bo z całego staka.
Potocznie na to Lukas mówi over you.
Tak, overview, tak zwany overview, czyli przegląd, co się dzieje w koło. Robimy tutaj ze staka dirta na przykład.
Idę w nieznane, generale.
Poczekaj na mnie.
Naprzód!
Dobra, zobaczmy, patrzymy, co my tu mamy. Mamy tak. Dużo wody, piasek, ee, no i, no i las, las z tej strony, z tej strony bardzo ładne tereny, super elegancko.
O kurde.
O, widzę, że ty tu już tam jesteś. <laughs> Poszedłeś, okej, dobra.
Jesteśmy otoczeni, tutaj jest woda. Generale Lukas.
Możesz mówić mi hetmanie, ale <clears throat>
<laughs> O, ciepły ocean. To oznacza tylko o, podróże. Ajram, kamraci, ruszać swoje tyłki.
jeszcze poczekaj chwilę, zaraz do ciebie dołączę. <clears throat> Okej.
Kam...
Mamy obejrzaną okolicę, to idziemy zobaczyć, co tam się dzieje.
Kamraci, tu jest nuda.
Gdzie ty poszedłeś? Aha, tutaj, dobra. Widzowie nie widzicie, ja tutaj widzę, e, ekran Szymo. Także... E,
Kamracie za tobą.
aj, aj, <laughs> jar, <laughs> widzę cię. Dobra, jedziemy, idziemy dalej.
Ram, kamraci, naprzód!
Zobaczmy, co tu się dzieje. O, patrz, jest dynia. Wiesz, że przyda nam się i to bardzo. W przyszłości, więc zabierzmy ją.
A, wiem dlaczego.
Tak jest. Może nie teraz, może dopiero w jakimś odcinku koło dwudziestego albo trzydziestego, ale przyda się.
Dokładnie. A wy zapiszcie w komentarzach, widzowie, dlaczego waszym zdaniem nam się przyda dynia.
Dobra. Dokładnie. Do czego może nam się przydać dynia?
Więcej zwierząt, mamy więcej zwierząt. O, tutaj jakaś ładna jaskinia. Jest fajnie.
To jest jaskinia.
No, dobra, przesadziłem. Ma, no nie jest powiedzmy jaskinia, nie ma żadnego tutaj niczego do wykopania za bardzo, ale zobaczmy dalej.
Dobra, jajko mam.
O, patrz Szymo, patrz jaka góra fajna, duża. A wiesz, co jest pod dużą, fajną górą? Zazwyczaj.
O, wiem.
Przypomnij mi.
Ja mam Deep Dark, proszę państwa!
No, tylko zupełnie niepotrzebny jest tutaj taki kanion, który mnie tutaj odcina od tej góry. Ale myślę, że Szymo, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale moglibyśmy zrobić w przyszłości, oczywiście tak troszeczkę wybiegamy, żebyśmy na przykład zrobili tam ka-, kopalnię różnego rodzaju, łącznie z tym, że tu zrobimy netherhuba. Czyli zrobimy netherhuba od naszej wioski tu do centrum tej góry. Ja podejrzewam, mogę się założyć, że jest tam mnóstwo jaskiń w środku, a na samym dole może z dużym prawdopodobieństwem jest co, Szymo?
Warden.
Warden, tak jest.
O, ile dyń.
Co tam masz?
No dynie tam są.
A, okej, dobra.
Idź je zebrać, bo ja już tak średnio pamiętam chyba drogę do domu, wiesz. Lucas. A ty?
Nie no, po prostu, <clears throat> nie, no pamiętam, no, odwracamy się <laughs> w drugą stronę i idziemy. Chyba że zabłądziliśmy i co teraz? Wszystkie kierunki wyglądają tak samo. Chyba tam, może tam. Pamiętamy? <laughs> Szymo, gdzie jest?
Ja chyba pamiętam.
Chyba pamiętasz. E, tak nie do końca wiem, gdzie ty jesteś w ogóle. Okej, widzimy się na kolacji albo nie. <laughs>
Ja mam kolację, to ja już zabiłem świneczki, to już mam kolację.
No ty masz, no. Dobra, wezmę trochę piasku.
<laughs>
Dobra, ale bardzo dobra wiadomość, szanowni widzowie, że mamy tutaj tą dużą górę, bo to daje sporo możliwości. Tam, gdzie jest góra, tam jest, tam są jaskinie, tam są różnego rodzaju potwory.
Generale, noc się zbliża!
Noc się zbliża, słońce zachodzi, księżyc wschodzi. <laughs>
Tak jest, generale!
Okej, ja jestem tutaj nad tym brzegiem. Generalnie tak, e, zwiedziliśmy tą stronę i to, co możemy na tym etapie powiedzieć, widzowie, to tak.
Po drugiej stronie rzeki, czyli tu mamy rzekę naszą, po drugiej stronie rzeki jest ładna polanka, a tam dalej, dalej, dalej jest bardzo ładna góra. I myślę, że ta góra będzie nam towarzyszyć w kolejnych odcinkach. Uuu, słońce zachodzi.
Księżyc wschodzi.
Księżyc schodzi po drugiej stronie, tak jest. Ale że dzisiaj mamy w planach, co mamy w planach, Szymo, że nie idziemy spać.
Idziemy spać do rana, walczymy, kamraci! Ja jestem już na pustyni, po drugiej stronie rzeki, kamracie.
Szymonowi, Szymo się udzielił taki dowcip rodem z pirackiego statku. No tak, w sumie poszedł, przepłynął tutaj tą rzekę, poszedł na tą pustynię. Mamy tak, dobra, czyli mamy po drugiej stronie rzeki górę, pustynię. Tylko tak, pytanie, co mamy tutaj w tym, w tym lesie. Szymon, a powiedz mi, gdzie ty jesteś w ogóle?
Obok domku, kamracie.
Okej, a jesteś blisko domu, czy nie?
Ja jestem na pustyni, ajaj.
Okej.
No mi amigo, tutaj nie ma potworów.
Nie ma potworów, dobra. Ja tutaj troszeczkę nam bazę podświetlę, żeby te potwory, które mają nas tutaj zaraz roz...
No. Są potwory.
Te potwory, które mają nas tutaj zaraz rozszarpać, żeby nie miały za łatwo się zespo... O, o.
A kamracie śpieszyć pomocą.
O, dobra. Mamy tutaj jakiegoś kolegę.
A kamracie śpieszyć pomocą. Aż kamracie. No ale to jest...
Jest. Jest. Gdzie ty jesteś? Tam te... O, dobra. Dobra. Rozpełniły się. Idą.
Idę tobą.
Za mną? A ty jesteś za mną. Dobra. Nie. Zombie za mną. Czekaj, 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 czekaj.
Dead.
Dobra, rób tą strefę. <laughs>
Dead. Dead. Dead.
Nie, no świetnie ci idzie, patrz.
Dead.
<laughs> Wiesz, tu jest dużo bezpieczniej. <laughs> Za ścianą. <laughs>
A jakby wpuścił do domu zombiaka? Zombie jest w domu.
Po, po co? No nie. Ty mu otwarłeś drzwi? <laughs>
Tak.
Miało być bez... Ja jestem na gołym powietrzu. Ty se rób co chcesz.
Dobra. Okej, zobaczmy. No nie, wiecie, słuchajcie. No, mieliśmy tutaj mały respawn zombiaków. Nic nadzwyczajnego. Dajemy sobie radę. Powiedz mi, ty, co ty masz? Jak masz broń?
Miecz kamienny i siekierę.
Miecz kamienny. No to miecz kamienny, no nic specjalnego.
Do krytowania siekierka.
No.
Zombie spierniczam. No czemu ty to rozwalasz to pole?
Zupełnym przypadkiem.
Lukas. Ee. Widzicie, z kim ja mieszkam, widzowie? O, to ja z nim mieszkam pod jednym dachem. To rolnictwa to się nie da uprawiać.
Ty to nazywasz dachem? No dobra, może to i jest dach, okej. Słuchaj, no jak na y, wielki atak zombiaków, to raczej tutaj nic wielkiego się nie dzieje. Dobra. Mam pająka. Jest.
Ej, Lukas, masz tutaj chlebek.
Co jest? Dzięki. Jeden?
No ja też mam jeden.
Dobrze. Jakbyś miał więcej, to załatw mi więcej, a nie jeden chlebek.
O, cztery szkielety.
No to powodzenia. Może ja wejdę za szybę.
<laughs> No jak ty mnie trafiasz?
Dobra, widzowie, stąd będzie lepszy... Yy... <laughs> Z tej strony będziemy mieli lepszy widok.
Nowy, nowy okaz. Szkieletus pospolitus.
Jest, przyszedł. Przyszedł szkieletus na naszą, na naszą bazę.
Uwaga! Robię pokaz z cyrku! Proszę wyjść na zewnątrz.
Gdzie jesteś?
Na wieży.
Jakiej wieży? Ma, my, my mamy wieżę?
Na prawo. No patrz tu.
No nie!
Pospolitus! Osika! Co?
Ja tutaj widzę tylko szkieleta i weź go krzyknij, bo... O! Widzisz?
O, ty.
Dobrze ci szło.
Ty jesteś jakiś inny.
Słuchaj. Załatwiłeś go?
Tak, więc...
Małe zombie!
No ty...
Jeszcze nie dość, że małe, to jeszcze utopiec.
<laughs> No dawaj, dobrze ci idzie, da dawaj, dawaj.
Dobrze mi szło. Czekaj, nie zbieraj moich rzeczy czasem. To są moje rzeczy. Wiem, że to jest badziew, ale to są moje rzeczy. <laughs> Między innymi motyka. Dobra, gdzie jest to zombie? Zabijecie?
Tak zabiłem.
Świetnie. Wezmę sobie tutaj, o.
Gdzie jest moja łopata? Oddawaj mi moją łopatę.
To jest twoja łopata?
No.
Okej. Trzymaj. O, dwa szkielety.
No to proszę bardzo. No ty kurde.
No cóż. Trzy szkielety, patrz, są trzy.
Trzy? No, trzy.
Tak.
Dzień dobry, kartofelek.
Są dwa. Wiesz co, idź z nimi walcz, a ja to nagram. <laughs> Nie no, świetnie mu idzie, patrzcie.
O!
Czekaj, pomogę. Nie za dużo pomogę. <laughs> Bez zbroi to nie za dużo pomogę. Czekaj. Ach! Mój chlebek mi się skończył, Szymo. Co to jest?
Wełna, ja ją przypadkowo posadziłem. Postawiłem.
Postawiłeś kloca z wełny, rozumiem. To okej.
Gdzie jest mój miecz? This is my miecz. Where is my motyka?
Mamy tu w ogóle jakieś jedzenie.
No shit, not good. Dead, dobra. Mam łuk, dobra.
Rób tą swoją strefę, czy coś tam, co ty robisz. Czekaj.
Je idziemy w tango teraz.
Zabiłem szkieleta! Wracam!
Jedziemy w tango. Teraz ja też mam.
Mam jedno, je, mam jedno ser-, serce i nie mam co zjeść w ogóle.
Hey Kim. No way. No way. Yo. A, fuck. No żeż ja pier...
Nie, ja pier, tylko...
Mm. E.
Dobra, krzyknąłem go, krzyknąłem go, mam tylko jedno serce, ale uciekam. Spanikowałem! <laughs> Szymo, czyżby wys-, wystawała ci strzała z... <laughs> Najnowszy krzyk mody. Wygodnie ci jest tą strzałą w tym? Nie, dobra, nie, nie mówmy gdzie. <laughs> Dobra, słońce wyszło.
Takie szkielet, takie szkielet strzela strzałą i patrzy, co jest brązowego na strzale.
Dobra, już wystarczy tego. Okej, e, szanowni widzowie, przeżyliśmy kolejną noc, e, z potworami, rozejrzeliśmy się po okolicy. Szymo ma w dalszym ciągu pamiątkę. O, przybliżenie. Czekaj, nie ruszę się, nie ruszę się. Dobra, dobra, czekaj, o, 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 o. O tu, o tu, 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 tu. Właśnie tu. Tu poszły,
Jeszcze tutaj wystawimy, o.
tu poszły ciosy, o. Świetnie, to jest idealne na miniaturkę. <laughs> Dobra, nie. Okej. Słuchajcie, zobaczyliśmy, znaczy tak podsumowując, za tą, e, wydmą całą jest bardzo ładna góra, która, e, na pewno nam się przyda na coś. E, lasu żeśmy nie zwiedzili, troszeczkę żeśmy tutaj powalczyli z, z potworami. E, generalnie jest spoko, będziemy rozbudowywać tą bazę. E, natomiast na tę chwilę to chyba na ten odcinek to tyle, nie, Szymo?
Dokładnie, widzowie. Zostawiajcie subskrypcję, lajka. No, yy, a więc yy, do zobaczenia. Więc pozdro!
Więc pozdro!
Pozdro.